Siemka, z tej strony mammoth595. Zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka. Zagramy w Gothic 2. I co, w sumie to chciałbym wykonywać jak najwięcej questów, bo no niewątpliwie to mi
Jak idzie praca?
Jesteś magiem, prawda?
zostało tylko.
Lepiej zmykaj stąd.
Czemu?
Dlaczego?
To miejsce nigdy nie było rajem, ale przynajmniej mieliśmy spokój, pracując dla Sekoba. Ostatnio sytuacja stała się nie do zniesienia.
W sumie to nie wiem, po co z nią gadam, ale <laughs> chyba tak dla picu.
Jak chronicie się przed bandytami?
Nie chronimy się. Uciekamy. Cóż innego nam pozostaje?
To od czego macie tych najemników?
Uszy do góry.
Głowa.
Z dnia na dzień widujemy coraz mniej magów. Mam nadzieję, że nie jesteś ostatni. Potrzebujemy was bardziej niż kiedykolwiek.
No coś mi się nie chce ruszać z tego ich normalnie klasztorku. Dobra. Bo chyba tak mnie zmrok goni. A ja chcę tutaj wykonać no questa takiego pewnego. Co tam Sekop u ciebie?
Zejdź mi z oczu, parszywy.
A, bo ja mu ten normalnie... Skrzynkę tą z tą księgą Xardasa ograbiłem. I jak mi napisał użytkownik jeden, to otchłań jest właśnie tym zaklęciem zapomnienia. Całkowicie zapomniałem, ale teraz spróbujemy. Ciekawe, czy będzie na nas obrażony dalej.
Hej, ty!
O, i już dobrze jest, czyli działa, super. I tu ciekawostka, nie spodziewałem się tego. Sekop jest nawiedzony.
Poddaj się, Nie możesz nas pokonać.
Naprawdę nie widziałem. Myślałem, że on mi powie, że jego żona bodajże... No, ta jego tam żona jedna. O, nawet mogę go ubić. Że mu zginęła, uciekła. A to jednak... Leciutko go zabijemy, łatwo. Nie powinno być z tym problemu.
Nieźle.
Przy okazji trochę normalnie mieczykiem powojujemy. Almanach opętany kolejny. Czyli ta lista powinna się jakoś jeszcze zaktualizować. No jest Sekop. Brutus. No to właśnie kolejny powód, dla którego musimy iść do Górniczej Doliny.
Ponieważ Brutus znajduje się w Górniczej Dolinie, ten co chrząszczy się boi konkretnie.
Jeszcze zobaczymy. Chwila.
No już dobrze, wygrałeś. Czego ode mnie chcesz?
Masz problem.
Tak, właściwie tak. Ty jesteś moim problemem, paskudny magu.
Co?
Wynoś się, albo klnę się na wszystko, że obedrę cię żywcem ze skóry.
Ciężki przypadek.
<laughs> Leż. O kurczę. Uuuu. Nie chcę ich wszystkich powbijać, ale...
Stój, śmieciu!
To jest poszukiwacz. Hahaha. Znalazłem cię. Jest. Dobra. Teraz tędy właśnie chciałem przejść, tylko jest tak ciemno, że no naprawdę mało widzę. Chyba że się prześpię u Sekowa. A właśnie, skorzystam z tej okazji. O ile mnie farmerzy nie zaatakują. Dobra, wbiłem. O, jest łóżeczko. W sumie to chciałbym zajrzeć do Sagity, bo mam też dla niej pewne zioło.
Znowu ty?
I po drodze jeszcze, w drodze do klasztoru, też znajdę
Jeszcze cię dorwę!
poszukiwacza. Tak, między innymi. Ło, dwóch! Skubany. Tego robactwa naprawdę jest dużo. Mam nadzieję, że już problem z dźwiękiem został rozwiązany, że będzie on na odpowiednim poziomie. No bo coś się... Miałem po prostu jakieś złe ustawienia karty dźwiękowej i dlatego tak słabo się nagrywało. Myślałem, że to coś z mikrofonem się stało, ale jak się okazuje nie. A teraz powinno być wszystko dobrze. Mam nadzieję, że tak będzie.
Nie czujesz się trochę samotna?
To jest Sagita, taka zielarka.
Gadaj, co masz powiedzieć i spadaj. Jestem zajęta.
No dosyć fajna kobitka.
Kim jesteś?
Widzę, żeś o mnie nie słyszał. Nazywają mnie zielarką, szarlatanem w spódnicy. Jednak kiedy poczują się gorzej, od razu przypominają sobie o starej, dobrej Sagicie i jej leczniczych ziołach.
<laughs>
Czym się zajmujesz?
Mieszkam tu i hoduję zioła, odkąd tylko pamiętam. Las jest moim przyjacielem. Wśród jego darów znajduję wszystko, co jest mi potrzebne.
Dobra.
Czy mogłabyś mnie uzdrowić?
Po to właśnie przyszedłeś, prawda?
O, można nas nawet uzdrowić.
Daj mi znać, jeżeli będziesz potrzebował pomocy.
Ale chyba jesteśmy zdrowi. <laughs> O.
Czy mogłabyś przekazać mi swoją wiedzę o ziołach?
I da nam questa chyba.
Interesujące. Ludzie nieczęsto mnie o to proszą.
A widzisz?
Chcesz więc zostać moim uczniem? Jeśli tak, będziesz musiał dowieść uczciwości swoich intencji. Od jakiegoś czasu pracuję nad bardzo rzadką miksturą z unikalnych ziół i soków. Jeśli zdobędziesz dla mnie brakujący składnik mikstury, zostanę twoją nauczycielką.
Kiedy był quest Minosa, żeby go odnaleźć w tym kamiennym kręgu, to też
Co to za składnik?
To niebywale rzadka roślina, ziele zwane słonecznym aloesem.
byłem koło czarnego trolla. I... O właśnie, i zebrałem właśnie ten słoneczny aloes.
Poznasz je po intensywnym zapachu migdałów.
Ale i tak muszę tam wrócić, bo chciałbym wykonać tego questa z tą skórą trolla. Nawet poświęcę tego expa, ten 5 punktów na
Gdzie mogę znaleźć ten składnik?
Ziele, o którym mówię, można znaleźć tylko tam, gdzie są odpowiednie warunki.
naukę. Ale tam wrócę i po prostu... No.
Odpowiednie gleby powstają jedynie na bazie odchodów czarnych troli.
Zdobędę tą skórę.
Dlatego właśnie zdobycie tego składnika jest dla mnie tak trudne. Rozumiesz chyba.
No dobra. Może być trochę trudne.
W tej sytuacji nie pozostaje mi nic innego, jak się za nim rozejrzeć.
Cóż, życzę powodzenia w poszukiwaniach.
Dzięki. I znalazłem.
Znalazłem słoneczny aloes.
Dziękuję. Możesz mnie pytać, o co tylko zechcesz.
No i to właściwie tyle, co chciałem u niej. Wiecie co? Trochę pograłem w tego Gothica, ogólnie rozglądając się, co tu jeszcze zrobić. I zdobyłem 50 grzybów kolejne, ale one jednak zjedzenie kolejnych 50 grzybów jednak nic nie daje. Myślałem, że dostanę jakiś bonus many, ale to jednak jest nieprawdą. Zjedzenie 100 grzybów nic nie daje. Nie wiem, czy może jak zjemy 150, to wtedy coś daje, ale zjedzenie 100 grzybów nic nie daje. Więc no, to jest chyba taki tylko jednorazowy bonus za zjedzenie 50 grzybów. Tak dla wyjaśnienia ogólnego. Tu jest Rosji, właśnie, żona Sekoba, która od niego uciekła.
Wszystko w porządku?
Cóż, właściwie nie do końca. Kręgosłup strasznie mnie boli od ciężkiej pracy.
W tym lesie pracujesz?
Co cię tu sprowadza? Na ogół odwiedzają mnie albo zbiry z gór, albo ci okropni strażnicy miejscy.
Dobra, to jest nieodpowiedni dialog do tej sytuacji.
Ostatnio dość często nachodzą farmy, ale ty nie wyglądasz jak jeden z nich.
Co robisz w tej dziczy?
Co robisz w tej dziczy?
<laughs>
Nie mogłam już dłużej wytrzymać na farmie Sekoba. Klął jak szewc. Krzyczał i krzyczał. W końcu w ogóle nie dało się z nim rozmawiać. Muszę się stąd wynosić. Ale nie wiem, dokąd iść.
To zaprowadzę cię do klasztoru.
Może zechciałbyś mi pomóc?
Co ciekawe, ona...
Co możesz mi zaoferować?
<laughs> Co możesz mi zaoferować?
A czego potrzebujesz?
Ona będzie pierwszą kobietą w sumie, która... No, jest w klasztorze. I ona miała udział w kopalni rudy w Khorinis. Kolejny udział.
Chcę cię stąd zabrać. Chodź ze mną do klasztoru. Znajdziesz tam gorące przyjęcie.
Nigdy nie zapomnę, co dla mnie zrobiłeś. I oczywiście zapłacę. Idź przodem, będziemy szli za tobą.
Okej. A, Tila bym nie zabierał, no ale cóż. No i tak, w sumie to tutaj będą jeszcze jacyś poszukiwacze na pewno, chyba po drodze nawet, na tym zakręcie tutaj. I przy okazji jeszcze idąc będę zabijać tutaj Igaraza. Będę chciał zrobić pewien quest, którego nie wykonałem wcześniej. Ogólnie moglibyście mi też napisać, o ile nie zrobię teraz tego podczas nagrania, gdzie mogę jeszcze znaleźć udziały w kopalni, u kogo? Ponieważ zostało mi chyba 3 czy tam 2 i w sumie to nie wiem, do kogo pójść i odkupić te udziały. Więc jak moglibyście, to napiszcie mi, kto jeszcze posiada te udziały, a ja wtedy będę mógł do końca wykonać tego questa. Dwoje poszukiwaczy. Tak jak w piątym rozdziale pojawia się ich kolejna grupa, więc dlatego jest tak dużo. Ale to dla mnie nawet dobrze, bo można przeekspić. Może jakaś mikstura szybkości się trafi, która jest dla mnie dosyć cenna. I od razu teraz, jak tylko dojdziemy do klasztoru, chcę jeszcze wyrobić te nowe runy, bo normalnie no, żeby ułatwić sobie normalnie grę, bo jednak zaklęcie już z piątego kręgu, szóstego, to znaczy się, to już naprawdę są dosyć gruba sprawa. I będzie się nimi fajnie grało dosyć. Jest jeszcze quest z wieżą Xardasa, oprócz tego to jeszcze skórę trolla. Ta Rosja tak trochę się grzebie, więc muszę się zatrzymywać. Oprócz tego, no, muszę wrócić do Górniczej Doliny, nie wiem co jeszcze. Ale to później sprawdzę najwyżej to zadania.
No jest jeszcze trochę tego. Chciałem jak najwięcej wykonać, zanim już wypłynę. No, przy okazji oczywiście będę zbierał kolejne osoby do załogi na statek. No. Rosji sportsmenka. Biegnij, biegnij. Co tu jeszcze? No w sumie to nic. A, przy okazji jeszcze muszę, no, kupić eliksirek u Zurisa, bo on ma eliksir many. Nie wiem, po co chodzę z tą błyskawicą, który daje plus 10 do many ogólnej. Więc dosyć fajne zaklęcie. No. Zaklęcie, dosyć fajna mikstura. Rzadko się spotyka właśnie taką, która daje plus ileś tam do many.
Dalej już sobie poradzę.
1000 expa to jest to.
Bardzo ci dziękuję. Cóż ja bym bez ciebie zrobiła?
Ojoj, dziękuję.
Proszę, przyjmij w podzięce ten skromny podarek.
No, 450 sztuk złota to nie byle co.
Chwila!
Chyba nam już nie ma nic do powiedzenia. Tak.
To przecież wiadomo od dawna.
To teraz pójdę jeszcze właśnie do Serpentensa i oddam mu udział.
Odzyskałem jeden z udziałów w kopalni.
Tylko 75 doświadczenia.
Doskonale.
4 jeszcze zostały.
Należy je jak najszybciej wycofać z obiegu. Przynieś je wszystkie do mnie. Proszę, zapewnię ci niezbędne środki.
Przynajmniej tak dosyć dużo daje za te na środki właśnie tak.
Dowiedziałem się czegoś więcej o tych opętanych duszach.
Mów, bracie.
Znalazłem kolejny almanach.
Dobrze się spisałeś, ale obawiam się, że to jeszcze nie wszystko.
Ile jeszcze?
Szukaj dalej. Przyjmij od klasztoru ten dar.
Uczyłem się już run?
Podziel się ze...
Dobra, uczyłem. Nie chcę bez głupio stracić manę klikając coś, dlatego zapiszę na wszelki wypadek. Dobra. To teraz, no, idę tworzyć runy, ale chyba nie mam żadnych run, by stworzyć runę. Phil, pracuj. Dlatego idę do Goraksa i
Potrzebuję paru rzeczy.
kupić muszę deszcz ognia. Ojej, 600. Śmiertelna fala. Obo. Nieźle. Ale też będę jej potrzebował koniecznie, muszę ją kupić, bo bez niej nie rusz.
Ale jeszcze potrzebuję Armię Ciemności. Nie wiem gdzie, czy on ją ma. Bo to jest tylko tworzenie szkieletu. Ciekawe jak to ma to zaklęcie Armii Ciemności. Tak czy inaczej, śmiertelna fala i tak muszę ją kupić, więc zrobię to już teraz. Na razie nie kupuję czarnej perły, bo w Górniczej Dolinie będę chciał ją zdobyć. A! I jeszcze wodę święconą. Potrzebuję do pewnej runy. Nie wiem, czy ją mam, ale nie chcę mi się sprawdzać.
Potrzebuję.
Kupię przy okazji. Bo tą runę chcę zrobić z... Ta, co była opisana, ta runa w almanachu w tej bibliotece.
Ci się z tobą zgadzam.
Czy jakoś tak.
Przecież nic nie.
Karras może nas nauczyć tworzenia Armii Ciemności. Z zaklęć przywołania. I tworzenie run szóstego kręgu. To jest tajemnica biblioteki właściwie w sumie. Deszcz ognia. Jest. Power. I jeszcze jedno.